Dzień dobry. Witam Was gorąco w deszczowy poranek i zapraszam na codzienną gimnastykę. Zapraszam do ćwiczenia razem ze mną pięciu rytuałów tybetańskich, które przyniosą nam moc, przyniosą nam energię, przyniosą nam dużo lepszą sprawność, elastyczność naszego ciała i sprawią, że będziemy się czuć nie tylko dzisiaj, ale z każdym dniem coraz lepiej, coraz sprawniej, będziemy mieć więcej energii i będzie nam dużo łatwiej poruszać się, dużo łatwiej wykonywać różne codzienne czynności, ponieważ nasze ciało będzie uelastycznione i rozruszane. Zapraszam Was serdecznie do tego, żeby ćwiczyć ze mną każdego dnia w tygodniu. W weekendy daję sobie czas na odpoczynek, natomiast każdego dnia rozpoczynać poranek od chwili czasu poświęconej tylko i wyłącznie dla siebie, od chwili czasu poświęconej swojemu ciału, po to, żeby nauczyć się uważności na to ciało, po to, żeby poświęcić troszeczkę czasu dla siebie i zatrzymać ten czas na chwilę, zatrzymać ten czas na sobie, w skupieniu na sobie, ponieważ bardzo często jest tak, że biegniemy przez cały dzień i wieczorem orientujemy się, że tak naprawdę nie poświęciliśmy ani chwili czasu tylko i wyłącznie sobie, a to jest naprawdę potrzebne. Ćwiczymy pięć rytuałów, które ja ćwiczę już czterdziesty tydzień. Rozpoczynałam od trzech powtórzeń i w każdym tygodniu zwiększałam tą ilość o dwa. Dlatego jeżeli nie ćwiczysz ze mną od tak długiego czasu i jesteś ze mną dopiero od niedawna, daj sobie przyzwolenie na to, żeby wykonywać te ćwiczenia na miarę swoich możliwości, dużo mniej intensywnie, w mniejszej ilości powtórzeń, tak jak pozwala Ci Twoje ciało i z czasem dochodzić do tego, żeby wykonywać je w pełnym zakresie. Pijemy wodę, dlatego przygotuj sobie szklankę z wodą. Będziemy w trakcie ćwiczenia popijać wodę. Będziemy w trakcie ćwiczenia uczyć się bardziej efektywnego oddychania, oddychania do brzucha i od tego oddychania zaczynamy, ale zanim to oczyszczamy naszą głowę ze wszystkich negatywnych myśli, oczyszczamy nasze ciało z negatywnych emocji, wprowadzamy myśl, że jestem promieniującą siłą życia i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Poczuj dobrze grunt pod stopami, wyprostuj sylwetkę, mocno wyciągnij się w górę, ściągnij łopatki. Połóż dłonie na centrum, czyli poniżej pępka. I rozpoczynamy wciągając powietrze nosem. W tym momencie naprężają nam się mocno mięśnie brzucha, robiąc miejsce dla powietrza, które wdychamy. Tam właśnie trafia to powietrze.
Tak jakbyśmy pompowali balonik, który znajduje się w brzuchu. Powoli ustami wypuszczamy powietrze, rozluźniając mięśnie brzucha. I tak licząc do pięciu wdech i licząc do pięciu wydech, przyzwyczajamy się do tego oddechu. Uruchamiamy przeponę, nie oddychamy szczytami płuc, po to, żeby się lepiej dotlenić, ale również po to, żeby się wyciszyć i zrelaksować. Rozpoczynamy pierwszy rytuał. Składamy dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągamy sylwetkę, usztywniamy ją, skupiamy wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę, a głowa pozostanie na tym jednym punkcie, aż do momentu, w którym ciało będzie już odwrócone. I wtedy szybko się odwraca, wracając na ten punkt. W ten sposób nie będzie się tak kręciło w głowie. Rozkładamy szeroko ręce, cały czas oddychamy i rozpoczynamy obracanie się. Ja wykonuję dwadzieścia jeden powtórzeń, a ty wykonaj ich tyle, ile twoje ciało ci pozwoli. Zatrzymaj się, rozstaw nogi na szerokość bioder, skup wzrok na czubkach palców i oddychaj do brzucha. Zaczekaj, aż ustanie wirowanie w głowie. Jak już poczujesz, że jest ok, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach za pomocą rąk.
Ułóż się wygodnie, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, palce stóp mocno zadarte do góry do pozycji flex. Razem z wdechem unosimy lekko do góry głowę i ciągniemy całe nogi do góry, w miarę możliwości wyprostowane, ale jeżeli jest to zbyt trudne, możesz je lekko ugiąć. Im mocniej naprężysz palce w górę, tym będzie łatwiej unieść nogi. I powoli odkładamy nogi i głowę z wydechem. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I rozluźniamy. Obracamy się na bok, podnosimy za pomocą rąk, popijamy wodę.
Przechodzimy na kolana. Nogi rozstawione na szerokość bioder, palce stóp opierają się o matę, sylwetka wyciągnięta w górę, łopatki ściągnięte w dół. Opieramy dłonie o pośladki, a broda idzie do mostka. Razem z wdechem unosimy do góry głowę, spoglądając na sufit. Wypychamy mocno klatkę piersiową w przód i całe ciało odchylamy do tyłu. Na wydech powrót do pozycji wyjściowej. Wdech. Zwróć uwagę na to, żeby wychylić się na tyle, na ile czujesz się komfortowo i bezpiecznie. Wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. I rozluźniamy. Rozluźniamy kark, rozluźniamy ramiona. Popijamy wodę.
Przechodzimy do siadu. Nogi rozstawione na szerokość bioder, wyprostowane w kolanach w miarę możliwości. Sylwetka mocno wyciągnięta w górę, łopatki w dół, opieramy dłonie o matę przy biodrach, broda idzie do mostka. Razem z wdechem unosimy do góry głowę i wypychamy mocno biodra w górę, zaciskając pośladki, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I na wydech powrót. Zwróć uwagę, żeby łokcie były skierowane lekko na zewnątrz. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Mocno trzymaj pośladki. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. I rozluźniamy. Daj odpocząć nadgarstkom, porozluźnij trochę. Zapleć dłonie, zakręć młynki w jedną stronę i w drugą. Łyk wody.
I przechodzimy do ostatniego rytuału. Kładziemy się na brzuchu. Nogi rozstawione na szerokość bioder, palce stóp opierają się o matę. W wersji prostszej tego ćwiczenia ręce są oparte na łokciach. Unosimy do góry brodę, naciągając mięśnie szyi. Całe ciało idzie do góry. I na wdech przenosimy mocno biodra w górę, naprężając grzbiet, naprężając nogi. Wersja trudniejsza, nogi tak samo, dłonie opierają się o matę przy klatce piersiowej. Unosimy do góry głowę, ciągniemy całe ciało, unosimy z nad maty. Możesz pozostawić kolana na macie, jeżeli będzie to dla Ciebie prostsze. I na wdech biodra idą mocno do góry, naprężamy grzbiet, łokcie skierowane lekko na zewnątrz. W obu wersjach tego ćwiczenia można lekko ugiąć nogi w kolanach. Ważne jest, żeby pięty dążyły do maty, a broda idzie do mostka. Z wydechem pozycja pierwsza, z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Pamiętaj, żeby pięty mocno dociskać do maty. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście.
Wydech. siedemnaście. Dociskaj pięty. Wydech. osiemnaście. Wydech. dziewiętnaście. Wydech. dwadzieścia. Wydech. dwadzieścia jeden. Z wydechem przejdź na kolana. Pośladki siadają na piętach, wyciągamy ramiona do przodu, naprężamy mocno grzbiet, opieramy czoło o matę albo o ramiona i oddychamy do brzucha. Powoli się podnosimy, popijamy wodę i kładziemy się na plecach. Kolana ugięte, ręce leżą wzdłuż ciała. Unosimy do góry biodra, wyciągamy nogę wyprostowaną. Stopa mocno flex, trzymamy cały czas biodra w górze i uginamy nogę, prostujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Zmiana nogi. Cały czas biodra pozostają w górze. Teraz druga noga wyprostowana, palce mocno naprężone do góry. Wdech, wydech, wdech, wydech.
I rozluźniamy. Przechodzimy na brzuch. Popijamy wodę. Rozstawiamy nogi na szerokość bioder, opieramy palce stóp o matę, a ręce są oparte na łokciach i przechodzimy do deski. Ja wykonuję to ćwiczenie przez sześćdziesiąt sekund, ale ty pozostań na pozycji tyle, ile możesz. Postaraj się wytrzymać jak najdłużej. Łokcie znajdują się dokładnie pod barkami. Unosimy całe ciało do góry. Zawijamy kość ogonową pod siebie. Prostujemy plecy. Rozkładamy ciężar ciała równomiernie pomiędzy ręce i stopy. Trzymamy całą sylwetkę mocno brzuchem. Zaciskamy pośladki, wtedy jest dużo łatwiej utrzymać się w tej pozycji. Głowa w przedłużeniu kręgosłupa. Oddychamy i uśmiechamy się. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Ułóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach, przymknij oczy i rozluźnij na chwilę całe ciało. Oddychaj do brzucha i poczuj, jak twoje ciało staje się coraz cięższe. Rozluźnij stopy, łydki, uda, pośladki, miednicę, brzuch, plecy, barki, ramiona, kark i głowę. Porozluźnij mięśnie na twarzy. Rozluźnij czoło, policzki, Poczuj, jak Twoje ciało zlewa się z matą. Oddaj ten ciężar i pozwól napięciom rozpłynąć się. Poczuj, jak odcinek lędźwiowy kręgosłupa staje się coraz cięższy i przywiera do maty. Tak samo barki. Wyobraź sobie, że wszystko to, co sztywne i napięte, rozpuszcza się teraz i wylewa z Twojego ciała. Oddychaj do brzucha i skup całą uwagę na oddechu. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem i delikatnie za pomocą rąk się podnieś. Popij wodę. Przechodzimy teraz do gimnastyki twarzy. Znajdź sobie wygodną pozycję, taką, żeby można było wyprostować sylwetkę, wyciągnąć w górę. Ramiona spuszczamy w dół, łopatki również. Broda uniesiona do góry i zajmiemy się dzisiaj naszymi kurzymi łapkami. Będą nam do tego potrzebne dwa palce, palec wskazujący i środkowy. Umieszczamy palec wskazujący na zewnętrznej nasadzie brwi, a palec środkowy na kości policzkowej i rozciągamy lekko i z wyczuciem skórę na zewnątrz.
I będziemy mrużyć mocno oczy, starać się je zamykać, a palce rozciągają nam skórę. I tak dziesięć razy. Cały czas oddychając. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźnij chwilę. Weź głęboki wdech, wydech. I jeszcze raz. Rozciągamy, lekko w górę kierujemy, nie w dół. I zamykamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pomrugaj oczami, rozluźnij. Wdech, wydech. Ostatni raz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźnij, pomrugaj, popij wodę. I to wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę. Jeżeli uważacie, że to, co Wam pokazuję, jest wartościowe, to proszę podzielcie się tym, udostępniajcie, zostawcie łapki w górę albo serduszka. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie komentarz. A ja życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia, pomimo pogody, bo o to właśnie się staramy w tej gimnastyce, żeby pomimo pogody zawsze był super dzień. I widzimy się jutro. Do zobaczenia.